Cześć, tu Zuzia, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, co można robić, kiedy 2 tygodnie trzeba siedzieć w domu, bo jak pewnie niektórzy wiedzą, że jesteśmy zmuszeni, żeby 2 tygodnie siedzieć w domu, więc przygotowałam trochę pomysłów, żeby się nie nudzić podczas tego czasu. Także najpierw intro i bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. Pierwszym sposobem na spędzanie tego czasu są tradycyjne gry planszowe. Możecie zagrać z rodzeństwem, z rodzicami, z dziadkami, w zależności od tego, z kim spędzacie czas, z tym gracie. Ja na przykład bardzo lubię gry planszowe i myślę, że to jest jeden z lepszych sposobów na spędzanie tego czasu. Jak ktoś nie przepada za grami planszowymi, to może pograć sobie w jego ulubione gry na telefonie lub na komputerze, ale oczywiście nie za długo, bo każdy wie, że to psuje oczy. Kolejnym sposobem na spędzanie wolnego czasu w domu jest oglądanie różnych seriali i filmów, na przykład na Netflixie, tam jest ich bardzo dużo. Polecam zrobić sobie popcorn albo inne jedzenie, które lubicie i możecie też oglądać filmiki na YouTubie albo filmy w telewizji, zależy od tego, co lubicie najbardziej. Możecie też napisać w komentarzach, jakie seriale na Netflixie najbardziej lubicie, to może sobie obejrzę. Następnym sposobem na spędzanie tego czasu jest rysowanie. Ja na przykład lubię rysować z tej oto książki. Ale oczywiście możecie rysować co lubicie. Ja uważam, że to jest bardzo dobry sposób na spędzanie wolnego czasu. Oczywiście jak trzeba siedzieć w domu, to trzeba też trochę poćwiczyć. I właśnie tym sposobem następnym są właśnie ćwiczenia. Możecie włączyć filmik na YouTubie o różnych ćwiczeniach i ćwiczyć razem z filmikiem. Trochę aktywności fizycznej się przyda. Możecie też wymyślać własne ćwiczenia, możecie się też porozciągać. No i wyjdzie to Wam na zdrowie. Następnym sposobem na spędzanie wolnego czasu jest czytanie książek. Oczywiście jak nie lubicie książek, to mogą być czasopisma albo gazety, albo możecie też posłuchać sobie audiobooka. Kolejnym sposobem na zabicie czasu jest sprzątanie. Możecie posprzątać w swoim pokoju, w szafie z ubraniami, w szufladach i spędzicie fajnie wolny czas, a do tego będziecie mieli porządek. Następnym sposobem i chyba moim ulubionym jest dzwonienie do przyjaciół albo do rodziny. Możecie zadzwonić do koleżanek albo do babci, czy tam do dziadka i wtedy I możecie też porozmawiać na kamerce albo na Skype'ie, bo akurat w tych <laughs> czasach niestety nie można się z nikim na razie spotykać, więc to jest dobry sposób. Uważam też, że dobrym sposobem na spędzanie właśnie tego czasu jest nauczenie się czegoś nowego. Na przykład możecie wykupić sobie jakieś różne kursy online. Ja na przykład mam angielski i jest to bardzo fajne. Kolejnym bardzo fajnym sposobem na spędzanie właśnie tego czasu jest nauczenie się gotować czegoś nowego. Na przykład jeśli lubicie gotować albo coś piec, to możecie sobie upiec na przykład ciasto albo jakieś nowe danie spróbować, nowych przepisów i bardzo miło spędzicie czas i do tego będziecie mieli pyszne jedzenie. Możecie też przeznaczyć ten czas na nauczenie się czegoś nowego, na co nie mieliście czasu. Ja na przykład chciałabym się nauczyć montować sama filmiki. Kolejnym i chyba też jednym z moich ulubionych sposobów jest zabawa ze zwierzęciem. Oczywiście to jest dla tych, którzy mają jakieś zwierzęcie. Możecie je wykąpać albo uczesać i naprawdę bardzo miło spędzicie w ten sposób czas. Kolejnym sposobem, i ten sposób jest bardziej dla dziewczyn niż dla chłopaków, jest nauczenie się na robienie jakiejś nowej fryzury. Szczerze mówiąc, ja nie umiem za dużo fryzur robić. Umiem ewentualnie zrobić sobie kitkę albo dwie, albo jakiegoś warkocza, więc to jest dobry czas, żeby poświęcić go na nauczenie się czesać jakiejś nowej fryzurki. Ostatnim już moim sposobem jest planowanie, bo macie teraz dużo czasu, żeby zrobić sobie jakiś taki planer, na przykład zaplanować sobie jakieś fajne wakacje lub inne fajne rzeczy. Ja na przykład mogę sobie zaplanować filmiki, które chciałabym nagrać. I zrobienie takiego planera też jest całkiem niezłą zabawą, więc myślę, że dobrze spędzicie przy tym czas. Że to już były wszystkie moje sposoby. Jeśli macie też swoje jakieś, to możecie napisać w komentarzach. Także myślę, że te 2 tygodnie siedzenia w domu raczej nie będzie jakimś takim strasznym czasem. Można go bardzo fajnie wykorzystać. Także jeśli ten filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa! Życzę Wam bardzo dużo zdrowia, żebyście nie zachorowali na koronawirusa.